Przyjdzie dzień, że się zwrócicie do społeczeństwa o pomoc, a społeczeństwo wam wtedy pokaże, gdzie jest wasze miejsce. M O! M O! M O!
ZOMO, kurwa!
To kurwa ZOMO tak nie robiło.
Ale pracować w gestapo to trzeba mieć naprawdę takie osobliwe podejście do świata.
Ka-
Kurwa gestapo.
Jedziemy na przejście do pieszych do Otynia, tam mamy, będziemy chodzić po przejściu dla pieszych.
Kurwa gestapowcy. To już...
Jedno, co potrafią, to pacyfikować niewinnych ludzi.
No, no, no.
Bo przestępców nie potrafią ścigać.
Nie, nie, no.
Za duże ryzyko.
Tak jest, kurwa, tam nie zostanie.
Ciekawe, ile musieli w łapę wziąć za to wszystko.
Premia będzie, nie wiesz.
Nie, ale to bezpośrednio chyba od tego tak zwanego biznesmena.
No ale co zrobisz?
A jak gestapo, no to takie metody stosuje.
Obdukcję zrobisz, świadków ma. Od razu po wyjściu na obdukcję.
No, czego, tu nie ma, tu nie ma, ale tu nie ma chodniku.
Proszę zejść na pobocze. I pobocze!
No jak poboczem?
Proszę pana, wie pan, co to jest pobocze?
Ale ja idę tędy drogą.
Proszę zejść na pobocze.
Pobocze jest nierówne, można nogi połamać.
No to, tak.
Dlatego jest po to droga zrobiona, publiczna. Wszyscy do niej mogą korzystać. Piesi i samochody.
Tak się pacyfikuje ludzi w ich własnym domu. A to są ci ludzie, którzy się nazywają policją państwową, którzy przysięgali na konstytucję przestrzegać praw obywatelskich.
Ale no to co, tradycje kultywują. Dziadek w N K W D, tata W B, to teraz tradycje są takie, trzeba podtrzymywać.
Do lekarza, no kurwa.
Otwieramy się.
Jedziemy na przejście dla pieszych do Otynia. Wszyscy do samochodów, przyjeżdżamy samochodami, jedziemy na przejście dla pieszych. Nie dajcie się zastraszyć, pamiętajcie, jak damy się im zastraszyć, to będą robić z nami, co będą chcieli.
Idź, mamo, do domu.
Daj kluczyki.
No, mamo, idź do domu.
O, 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 kurwa, siłę pokazują, kurwa. Siłę, ja to.
Przyjdzie dzień, że będziecie potrzebowali naszej pomocy, pamiętajcie.
Kurwa kamieniami.
Przyjdzie dzień, że będziecie czekali na obywatelską pomoc. Dostaniecie figę z makiem. Zomole, M O!
Kurwa trzeba było
Gorsze niż gestapo!
to wywrotkę kamieni kurwa wywalić i, i jej odpowiedzieć.
Pozostałości po komunie dziadowskiej.
Patrzcie, widzicie? To jest ZOMO! Ha, ha.
Popatrzcie, co to jest.
Milicja Obywatelska!
Widzicie, kurwa, będzie to wpierdalać kiedyś.
Brawa dla polskiej policji! Dobra, jedź!